Życie jest dziś dążeniem do przyjemności. Szybki seks, szaleństwo, zero odpowiedzialności. Młodzi jak dorośli są już doświadczeni. Dzieciaki noszą prezerwatywy w kieszeni. Przedwczesna dorosłość, zbyt szybko pierwszy raz. Niedojrzałe rodzicielstwo to mądrość i brak w nas. A cena jest wielka, to gra o wielką stawkę. Tu chodzi o życie odebrane przez matkę. Ojciec zwykle też nie pozostaje bez skazy. Daje na aborcję kasę, by nie ujrzeć dziecka twarzy. Ile jeszcze nienarodzonych musi zginąć, aby świat pojął, że to tchórzostwo jest przyczyną. Boimy się nazwać rzeczy po imieniu, lecz aborcja to nie zabieg, to śmierć niewinnemu. W obronie bezbronnych, nienarodzonych dziś staję. Chcę jasno określić, że życie wyznaję. Pomóżmy ocalić życie bezbronnemu i wstańmy, by nieść pomoc niewinnemu, bo ze wszystkiego, co uczynimy, tym najmniejszym rozliczy nas kiedyś Bóg ten największy. Pomóżmy ocalić życie bezbronnemu i wstańmy, by nieść pomoc niewinnemu, bo ze wszystkiego, co uczynimy, tym najmniejszym rozliczy nas kiedyś Bóg ten największy. Chcę zadać pytanie, gdzie ludzka jest godność, zapominamy o niej, kładąc nacisk na wolność. Wolny związek, wolny seks, wolna wola. Mylimy ją z brakiem granic, a to sytuacja chora. Dziś trzeba nam jasnej granicy, przekroczeniem jej są dzieci w kostnicy. Rodzice zamiast kochać, uśmiercają, tłumacząc się tym, że wyboru nie mają. Ej, oni kłamią, nie są odpowiedzialni i tyle, bawią się w dorosłych jak w piaskownicy grzdyle. Też często się mylę, ale bez przesady, żeby dziecko traktować jako problem do zagłady. Mam dość tej zdrady, zdrady miłości, to mnie boli głęboko, do szpiku kości. Dlatego wołam do was wszystkich, nie zabijajcie swoich dzieci, rodzice terroryści. Pomóżmy ocalić życie bezbronnemu i wstańmy, by nieść pomoc niewinnemu, bo ze wszystkiego, co uczynimy, tym najmniejszym rozliczy nas kiedyś Bóg ten największy. Pomóżmy ocalić życie bezbronnemu i wstańmy, by nieść pomoc niewinnemu, bo ze wszystkiego, co uczynimy, tym najmniejszym rozliczy nas kiedyś Bóg ten największy. Pomóżmy ocalić życie bezbronnemu i wstańmy, by nieść pomoc niewinnemu, bo ze wszystkiego, co uczynimy, tym najmniejszym rozliczy nas kiedyś Bóg ten największy. Pomóżmy ocalić życie bezbronnemu i wstańmy, by nieść pomoc niewinnemu, bo ze wszystkiego, co uczynimy, tym najmniejszym rozliczy nas kiedyś.